Ale ja, ja jestem Cezar i koło mnie jest, albo raczej nie koło mnie, tylko na Discordzie jest baba. Przywitaj się.
Cześć. Siema.
Ogółem jest taki pomysł, że będziemy se czytać komentarze z y, jej kanału, bo są dość dziwne. Y, nie wiem, co powiedzieć, więc ogółem zacznij.
<laughs> Dobra, to jest ten film, to jest z ośmiu miesięcy, duet z Milko, ona napisała, że fajne. Ja napisałem, szybko obejrzałaś. Ty kłamco, kiedy duet ze mną? Gacha Life.
Czekaj.
Ona napisała, czyli ta autorka tego kolabu. Napisała mi szybko obejrzałaś. Ty kłamco, kiedy duet ze mną?
Nie mam czasu.
Sorry, mam okres, hehe.
No to ciekawa konwersacja ci powiem, naprawdę. Teraz ja wybiorę film. Yy, czekaj, to jest shorts i ten najpopularniejszy. Najpopularniejszy shorts, ja będę czytał komentarze.
Okej.
Let's go to sto like.
Okay. sto like, lajków jest. To sobie biorę.
No jest, no jest sto lajków.
Fajnie, że
Zauważ.
Że twoja stara,
zostaje przejechana.
czyli moja ocet, nie istnieje T V T.
T V T to jest emotka.
Czekaj, ja to aż zobaczę, co to jest za emotka, bo mnie to ciekawi. Stacja telewizyjna.
<laughs> Ludzie to robią jako emotkę.
<laughs>
Z czego sobie to ludzie to robią jako emotkę.
O Boże. Lubię tą muzykę. A ja nie lubię, więc wypię. Łop, łop. Chodzi ci o Voxa z Hazbina? Chodzi o tego Voxa X D? Anyway, przecinek, świetny film. Cud, przecinek dał, k***a, nie?
LOL.
Powiedz, to nie był twój numer.
To nie jest mój numer.
Ani kogoś innego. To jest zmyślony numer.
Jeżeli ktoś pomyślał, że ty serio dasz czyjś numer, to, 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 to naprawdę trzeba być inteligentnym.
Ja wiesz co ja zrobiłem? Zadzwoniła na ten numer i powiedziała, że to jest jakiś nieznany. Bo z ciekawości zadzwoniła, bo myśli, wymyśliłam ten sam numer, nie? I zadzwoniłam. I byłam ciekawa, czy to jest właśnie to jest kogoś numer. A to się okazało, że to jest tylko po prostu zakazany jakiś numer tam. To nie jest zakazany, tylko to po prostu jest no nieznany.
Nieznany, czyli go nie ma. Po prostu.
No.
Piękne!
Ale smutne.
Gdzie, gdzie w tym szorcie jest to smutne? Ej, bo ja nie, nie rozumiem. Kontekst. Muszę poznać kontekst. Oglądamy shortsa twojego.
Raz jestem wszystkim, a raz jestem nikim. Mijają.
Dobra, mam dość. I tym smutno-katorowym akcentem przejdziemy sobie do reklamy. Głównie z powodu takiego, że ogólnie tutaj macie, widzicie, soczysty serwer Discord. To jest ogólnie mój serwer Discord, na który was zapraszam. Macie tutaj zajebiste wszystkie kanały.
Macie tutaj na przykład pisanko, możecie sobie popisać z jełopami innymi, które oglądają mój kanał. Tutaj macie soczyste emotki, proszę bardzo, jakie piękne, widzicie, to jestem ja. My tutaj memy, memy, autorskie memy, to, to, to jest Claudeliza. Mamy tutaj kanał spamerski, który się nazywa Katrania Wirus, głównie spami się o właśnie te emotki. Tutaj możecie mi podsyłać fanarty, tutaj mam dwa soczyste fanarty od pana S S Tuba i pana Ocet, pani Ocet. Tutaj macie kanały tematyczne, proszę bardzo, możecie pogadać o Gumballu, o tej szmirze jebanej, o Claudelizie i inne takie tam. Tutaj mamy ka- kanały takie bardziej dla tych starszych. Panzer jest niedostępny, więc y, Panzers to jest tylko dla administracji, więc y, jeżeli chcecie zobaczyć, co się dzieje na tym, y, musicie się ubiegać o, o statut senatora. Proszę bardzo, jak tu jest taki piękny senator, no. Cytaty, możecie tutaj dawać cytaty wasze, waszej rodziny, moje, jakichś innych youtuberów, z jakichś przeróbek i wpisywać tu. No i tutaj są takie zabawy, tutaj muzykę dajemy, ostatnia litera to wiadomo, rymy, czyli sobie rymujemy i tutaj sobie gadamy emotkami, a to jest tylko dla adminów. Więc ogólnie bardzo fajny serwer, polecam wam ym, tutaj wleźć. Yy, no, oczywiście zapoznać się z regulaminem, jaki jest, bo regulamin mam oczywiście, no i miłej zabawy.
Przecież to blici ci dwa debile z Heluwa. Ile ty, ile ty masz niby lat, że wiesz, co to Heluwa, bo a napisane w niku masz gacha zamiast gachcza.
Emotka śmiechu.
X D D D D D D.
Ten komentarz y, z Gacha, no to o co jej chodzi, skoro dobrze masz tu chyba napisane? Pani Zuza Gacha, kim ty jesteś?
Jełop.
What, o co pani chodzi? Proszę mnie wytłumaczyć, o co pani chodzi.
Ona po prostu ma problem, że ja oglądam Heluwę i oglądam demony. Ma do tego problem.
Wow, ktoś ogląda coś, co chce. Niesamowite, naprawdę. Spraw, żebym się zawstydziła. To jest yy, czwa- piąty najbardziej popularny. trzydzieści osiem komentarzy, pani Majasz, ty, nie?
I parę są normalne, a, a wszystkie prawie są nienormalne i głupie.
Idziesz do Alastora, Alastor zamyka drzwi, idzie do ciebie i Angel otworzy drzwi i widzi cyby z Alastorem, jak się przytulacie. Przecinki się robi. Naprawdę. Przecinek to jest naprawdę łatwo oddać przecinek w zdaniu, naprawdę.
Widać, że, widać, że gramatyka jest potrzebna.
Słyszałeś, jak to przeczytałem? Jakby dała tam przecinki, to by się to łatwiej czytało, nie? I to nawet nie jest trudne dać przecinek, to jest wtedy, kiedy chcesz oddech złapać. Po prostu jak czytasz to, po prostu złap... chcesz złapać oddech. Wtedy tam wpierdalasz przecinek. Przecież to nie jest nic trudnego, no.
Zamyka, zamyka drzwi.
Pow idziesz do szkoły.
Emotka szkoły. Potem kończysz lekcję, idziesz do parku, nagle twój kasz, jakaś tam emotka z serduszkami.
W piątek. Spotykasz się i...
B.
Przepraszam cię.
Bardzo ty odpowiadasz, nic się nie stało, czerwienisz się. Przecinki, kurwa! Przecinek! Przecinek!
Jeden mały.
Ja nie mogę to na jednym wdechu zrobić, no do kurwy, że do... Okej, okej, okej. Cezar się wkurzył. Dobra, czekaj, wdech, bo widzę, że tu przecinków nie ma w tym, w tym elaboracie. Przecinki, kurwa! I twój crush, emotka z serduszkami mówi, emotka mówienia.
Siądzie na ławce.
Ze mną pyta się twój crush serduszkami, ty odpowiadasz tak, emotka z serduszka i potem się całujecie i jakieś tam dziwne buźki.
Emotka z
Ja chyba rozumiem głębszy sens tego zdania, nie? Te, te emotki to są przecinki, bo autentycznie to jest jedyny moment, gdzie można oddech złapać w tym elaboracie pierdolonym.
Podsumowując, ja mam crusha. Mama by mi nigdy nie pozwoliła pójść do, do parku. Park jest jakieś dwadzieścia kilometrów od mojego domu. Dziękuję i to tyle.
Pani mówi przez U otwarte, że ty, dwie spacje, wygrywasz konkurs na najbrudniejszy
Brudniejszy strój od W F i wysypuje twój strój przy całej klasie?
Dobra, dodam coś od siebie. Pani by tego żadna nie zrobiła mi. A po drugie, nie mam sto-, ani razu nie miałam w tym roku szkolnym i w tym poprzednim nie miałam ani razu tego stroju na W F. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że pan mi nie stawia w ogóle, nie stawia mi za to, nie stawia mi za to minusa, ponieważ miałam zawsze na W F-ie białą bluzkę.
Mnie bardziej zastanawia, dlaczego są tutaj dwie spacje i wysypuje strój. Pani Majasz ty, nie? Wysypujesz strój, tak.
Wyjmuję powinno być.
Wszystko byłoby lepsze, wysypuję, k***a. No to co ty? Ko- w piachu był ten strój, czy co? Idziesz z Messerschmittem w sklepie i pierdzisz, a twój Messerschmitt drze się. Szłaś kiedyś z Messerschmittem? Bo ja też bym bardzo chciał z Messerschmittem iść, nie? Bardzo.
Nie, ani razu nie byłam.
Jesteś z Messerschmittem w sklepie i twoje krzyczy.
Messerschmitt dwukropek kurwa bez spacji to ten, co ci się podoba. Dwa wykrzykniki.
Takie twój prawdziwe, nie? Takie bardzo prawdziwe, nie?
No. Bardzo. Spotyka się ze, z swoim, ze swoim chłop crush bardziej, a nie z swoim crush. I nagle jak on wchodzi do twojego pokoju i siadacie na kanapie i rozmawiacie, potem zapytała si go, czy chce pić. Kurwa, zdanie piękne, składnia. Zgodził się i
Poszlaś.
do kuchni, ale już. Składnia zdania przede wszystkim.
I ortografia.
Poslaś.
<laughs> Jak to brzmi?
O Boże. Idziesz z Messerschmittem na zakupy, ona widzi twojego crusha i krzyczy na cały sklep. Yy, utwarcie cudzysłowiu, ej, to twój crush, zamknięcie cudzysłowiu, a on się na cyby patrzy. Bardzo mnie śmieszy fakt taki, że oni nie, nie widzieli, że takich typu komentarzy było już chyba z piętnaście tysięcy.
Jesteś w sklepie z koleżanką, widzisz swojego crush, a twoja bestia się do niego krzyczy na cały sklep, że ja w nim podkochujesz.
Beszti. W ogóle co to jest beszti? Co to?
Bestia to jest nasza przyjaciółka psia psinia.
Beszti?
Weszli, mi hipopotam wyszedł.
No to jest...
<laughs> Siedzisz na ławce i podchodzi do ciebie twój krus! I chyba o krzyż, nie? Krus, kurwa, krucyfiks, jakby chciała powiedzieć. I przez U otwarte do ciebie, o dziwo ciebie, a nie do cyby. E, I kocham cię i chodź ze mną razem do mojego domu i tam zamieszkają razem ze mną. Ortografia. Ortografia. Nawet nie wiesz, co to znaczy crush, bo nawet orto nie umiesz, X D. Ty się nie wymądrzaj, wiem, co to jest, ale każdy może się pomylić, albo ktoś może. Kurwa! Może. Jakie? Bałtyckie? Śródziemne? Nacisnął na klawiaturze literę i też tak mam i ty się nie śmiej. Nie wiem, co powiedzieć. NAUCZCIE się pisać do kur... nędzy. To już nawet nie to, żeby się pomylić, to jest kur... ile roboty? Dwie minuty, żeby posprawdzać, czy błędów nie ma. Kurwa.
Jest autokorekta, jest takie coś jak autokorekta. Oni chyba mają włączoną autokorektę.
A nawet jeśli nie, nawet jeśli nie ma, nie, nie piszę na telefonie, tylko na klawiaturze, no to posprawdzać, czy masz jakieś błędy, to nie jest jakieś kur... dużo roboty, no.
No.
Przecież on się teraz tłumaczy z tego, że on jest idiotą. Albo ona. Ile ty masz lat? Najpierw powiedz mi, ja się nie wyśmiewam z dwie spacje z kogoś, bo jestem miła dla każdego, tylko dla tych, którzy mnie wkurzyli, aż mnie nerwy biorą. Ile masz lat, nie będę, nie będę śmie- się śmiała, obiecuję, jakaś minka. Naprawdę zdanie brzmi klaudelizowo, nie? Bardzo klaudelizowo. Autentycznie, to jakby Klaudeliza pisała. Daję słowo, naprawdę proszę, proszę, proszę. To powinny być przecinki. Proszę, proszę, bardzo proszę, please. Po pierwsze, kim ty, po pierwsze, zobaczmy, jak ty wyglądasz. Powiedzmy, że masz dwanaście lat. Raczej nie powinnaś mówić komuś, że ktoś ma mało lat, coś takiego w tym wieku. Ale nieważne, jak chcesz. Tutaj dal, dalsz, dalsza kłótnia dzieci. <laughs> Może przecinek nacisnął, przecinek bez k***a spacji, wkurzyli. Dobra, poprawiła, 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 zajebiście.
No.
To zajebiście, to, to doceniam, doceniam. Ale spoko, ty to na klawiaturze piszesz, to sorki. Za co przepraszasz, kur... że błędy popełnia? <laughs> Jakby... Za co ty masz przepraszać? Ja nie, nie rozumiem tego. No po prostu te słowa, co napisałam, to ja napisałam na słuch i przykład, jak coś nagrywam na słuch, to mi złą literę dało i już przynajmniej mi się nie chce poprawiać. Ale to nie jest żadne wytłumaczenie, kurwa.
Popełniasz błędy, ktoś ci będzie zwracał na to uwagę, a potem kurwa nie płacz, że ci poprawia, no ja pierdolę.
Żeby nie płakała zaraz, że zostanie jedynka z ortografii, z gramatyki.
Jak ktoś popełnia błędy, to jest normalne, że ktoś tą osobę poprawi, nie? A później płakanie o to, że ktoś cię poprawił, to jest kurwa taki debilizm, jakiego nie ma na TikToku, no.
No.
Jesteś w kiblu i wychodzi, i wchodzi do kibla cała twoja szkoła.
Jakim kurwa chujem?
Tak, tak.
Jakim chujem?
Powiedzmy taka, taka szkoła, powiedzmy jest w niej dwieście typa, wchodzi cała, do kibla wchodzi cała szkoła, nie? Dokładnie. dwieście typa. Albo więcej. Zajebiście, naprawdę. Realistyczne. Widzisz w sklepie twojego crusha, szepczesz do Messerschmitta, a ona na e, to: co? Ej, typie, podobasz jej się. Oczywiście bez spacji, bo czemu by tu k***a miała być spacja? Pow, wchodzisz w kabiny w szkolnym kiblu ze swoją bestii. Śmiejecie się i mówicie: Boże, jak ja nie lubię tej Anki z szóstej A, po czym ona wychodzi z kabiny obok.
To jest realne całkiem i to jest chyba jeden z mało głupich komentarzy, jakie tutaj są.
Jeden z normalniejszych, chociaż nie wiem, po chuj jest tutaj te pow. Pow, średnik. Nie wiem, po chuj średnik, ale no dobra. I oczywiście bez spacji, bo czemu by miała być spacja? Siedzisz sobie na przerwie i podchodzi do ciebie twój crush i mówi, że cię kocha. Jak w tak małym zdaniu można na, na tyle rzeczy spierdolić? Takie krótkie zdanie i tyle rzeczy spierdolić. Jak to jest możliwe?
Ktoś tu chyba miał dwóje z polskiego.
To już powinno być minus jeden, a nie dwuja. Po pierwsze średni, bez spacji, podchodzisz. Podchodzi, kurwa. Nie podchodzi, tylko podchodzi. A pod ci chodzi, rozumiesz? Pan nogi se zrobił, se spierdolił z twojej, z twojej, z twojej głowy, nie? No, no pod, podchodzi, nie? <laughs> Jakby... <laughs> Kurwa, no. Ja pierdolę, to jest...
Głupie, ale śmieszne.
Podchodzi, kurwa.
Nie mogę.
O Boże, oj, ludzie nie umią pisać, oj, nie umią.
Coraz bardziej tracę wiarę w, wiarę w ludzkość.
O Boże, już widzę ten komentarz. Podchodzisz do osoby, którą kochasz. Oczywiście. A bestii cię popycha i mówi: powiedz mu to, ja tak miałam.
Normalnie Marinette, nie? Alia popycha Marinette i wpada na Adriana.
Autentycznie, to jest miraculum. To jest po prostu miraculum. Tak samo żenujące. Bestie, kurwa. Bestia, kurwa.
<laughs>
Bestia. Niedźwiedź. Chyba tyle na ten film. Mam nadzieję, że jełopy wam się podobało i że codzienna dawka Cezara, znaczy cotygodniowa dawka Cezara wam się też spodobała. Yy, I że gość też wam się spodobał. Ogółem.
A więc ten, ten film. Mam nadzieję, że się podobało. Katra, pożegnaj się.
Bajo.
Bajo.
Do widzenia.
Przecinki, kurwa!